No i wracamy na szlak naszej architektury drewnianej. Dotarliśmy sobie do kościoła Świętego Wawrzyńca w Zacharzowicach. To jest zaraz obok, <clears throat> moi drodzy, Gliwic. Tak jak tu widzimy, kościół filialny Świętego Wawrzyńca w Zacharzowicach z 1570 roku, orientowany, wzniesiony został z konstrukcji zrębowej. Prezbiterium oraz nawę otaczającą przydaszki i przykrywają dwa niezależne dachy. Ściany budynku powyżej przydaszków obite są gontami, podobnie jak dachy oraz wieża zabudowana w 1675 roku w konstrukcji słupowej i zwieńczona dachem namiotowym. Wyposażenie wnętrza składa się z ołtarza głównego, to jest neobarok, druga połowa XIX wieku, dwóch ołtarzy bocznych świętego Szymona i Judy Tadeusza z baroku 1720 rok oraz świętej Anny Samotrzeciej, kopia gotyckiego tryptyku ambony z 1687 roku. Wejdziemy sobie tu tradycyjnie. O, ciekawa sprawa się dzieje, bo tu się okazuje, że to jest droga świętego Jakuba. Kiedyś będę musiał <clears throat> tędy przejść. Droga świętego Jakuba z Zacharzowic do Santiago de Compostela, 3524 km. Nie wiedziałem, kapliczka świętego Jakuba. Tu mamy kapliczkę Matki Boskiej z Lourdes i możemy sobie zobaczyć naszą kaplicę Wawrzyńca. Zobaczymy, czy jest w ogóle otwarta, czy może jest zamknięta. Kościół w ogóle, ta kaplica Wszystkich Świętych, znaczy kaplica Wszystkich Świętych jest w Sierotach ogólnie, czyli praktycznie obok. Zobaczymy, czy to jest otwarte w ogóle. Nie, zamknięte, niestety. Ale to kilka słów powiem. Tu widzimy te konstrukcje takie zrębowe. Bardzo fajna jest ta kaplica. Tu można sobie pod kościołem usiąść. To, co typowe jest w ogóle na Śląsku, to to, że te cmentarze są dookoła kościoła. O. Te fantastyczne są okienka takie i te gonty urok. Ta kaplica jest w sumie kościołem filialnym parafii Wszystkich Świętych w Sierotach, w dekanacie Toszek w diecezji gliwickiej. Kościół w ogóle znajduje się na szlaku architektury drewnianej województwa śląskiego, a pierwsze wzmianki o wsi Zacharzowice pochodzą z 1305 roku, natomiast o samym kościele z 1447 roku. No i w latach 1570-1629 kościół był przekazany w zarząd, co ciekawe, w sumie w zarząd luteranom, których dziełem prawdopodobnie no właśnie jest obecna ta tutaj świątynia. Tą budowę tego kościoła zainicjował najprawdopodobniej pastor Petru Wulpers. No i ja postaram się tak troszkę dalej odejść, żeby to było widoczne, jak on wygląda fajnie, ten kościół. No i ten Petrus Wulpers. No po 1629 scalono parafię w Zacharzowicach i w Sierotach w jedną. No i około 1675 roku dobudowano jeszcze tamtą wieżę, którą widzicie. Kościół w ogóle wielokrotnie remontowano, m.in. w 1687, 1795, 1804, od 1824 do 27, 1845, od 1896 do 1898, 1909, 1956, no i jeszcze 2011-12 to był właśnie remont tej wieży kościoła. Jak już powiedziałem, jest to konstrukcja zrębowa, z wieżą konstrukcji słupowej i tymi dachami krytymi gontem. Kiedyś ktoś mi zadał pytanie, jak wygląda gont. No właśnie gont wygląda, no moi drodzy, tak, w ten sposób. Zakrystia po tamtej stronie jest ona fajnie przylega do tego kościoła, ale tutaj to też jest fajne, co mi się podoba, jak sobie podejdziemy. Tam była ławeczka po tamtej stronie, tutaj, moi drodzy, mamy taką drabinę, że w razie jakby ktoś chciał gdzieś tam wchodzić, to niech sobie tędy wchodzi. Bardzo ładne jest wnętrze, niestety jest kościół zamknięty, jak już powiedziałem, bo są tutaj polichromie, które pochodzą z 1580 roku, zostały one zamalowane już w XVIII wieku, a obecnie te, które obecnie się znajdują, pochodzą, te obecne pochodzą ogólnie z 1960 roku. Ołtarz główny jest w stylu neobarokowym z 1897 roku, no i zawiera oczywiście obraz świętego Wawrzyńca. Też są oczywiście ołtarze, w lewym mamy pochodzący z Jemielnicy obraz, który zawiera świętego Szymona i Judę Tadeusza oraz świętego Krzysztofa. Bardzo piękne są tutaj też pocysterskie rzeźby, no ale to już inna bajka. Tutaj ten krzyż, który widzicie przy wejściu do kościoła, fundator Florian i Leokadia Witt. To jest to krzyż, który się nazywa Boża Męka i on pochodzi z 1899 roku. Może kiedyś uda mi się tutaj wejść, zobaczyć tę polichromię.
Jest to naprawdę, bardzo lubię te kościółki tutaj w okolicach Gliwic, one są naprawdę przepiękne. Jak ktoś tu będzie, to zachęcam, żeby pozwiedzał. A tutaj wracam jeszcze do tej kapliczki związane ze szlakiem Jakubowym. To też było moje marzenie, bo 7 razy na pielgrzymce do Częstochowy na piechotę z Płocka chodziłem, więc bardzo kiedyś chciałbym się wybrać może, bo jestem akurat z synem, to może po prostu właśnie też fajnie by było wybrać się tym szlakiem Świętego Jakuba, drogą Świętego Jakuba właśnie z synem. Zobaczymy, czas pokaże.